Siemaneczko. Nie było mnie prawie dwa tygodnie na kanale, a to dlatego, że miałem trochę obowiązków. Wiecie, z samej ręciny ciężko wyżyć, więc jakieś tam prace chałupnicze, że tak powiem, robię. Jestem zobligowany. Ale póki co zaczynamy działać. Miało być Riese, ale z racji tego, że mamy weekend, niedzielę, więc mam też świadomość, że będzie dużo turystów, a ja tego bardzo nie lubię. Odłożymy to po prostu w czasie. Poza tym, jak tylko się poruszy temat Riese, to od razu znajdą się hejterzy, którzy robią coś takiego. I wtedy te swoje mądre wywody na temat tego, co tu mogło być i a co nie, deprecjonuje czasami takie inicjatywy. Natomiast no, ja mam to gdzieś, tak jak mówię, przy najbliższej okazji pojedziemy na Sajdak, pojedziemy na ten e, domek zwany potocznie domkiem Śmierdziela. A póki co jesteśmy w miejscowości Łączna, ja zmierzam do Kamila i obadamy inne tereny. Cześć wam ludzie. Dzisiaj jesteśmy w okolicach Chełmska Śląskiego na takim niewielkim kamieniołomie. Wiąże się z nim pewna historia, przekazy ludzi, którzy mówią o tym, że gdy był czterdziesty piąty rok, gdy zbliżali się Rosjanie, to okoliczna ludność, autochtoni, tu, w tym niewielkim, co za moimi plecami widzicie, kamieniołomie, chowali pewne rzeczy. Na pewno nie mówimy tutaj o skarbach, o złocie, ale o zwykłych przedmiotach codziennego użytku, które w jakiś sposób chcieli odzyskać, sądząc zapewne, że te tereny ponownie będą niemieckie. Także jesteśmy w okolicach ulicy Sądeckiej, w Szczerym Polu, w kamieniołomie. Wszyscy, którzy są z Chełmska i okolic, zapewne wiedzą, gdzie jesteśmy. Tu jest ciekawe miejsce z cegłami. Ma to taki okrągły przekrój. I tak się zastanawiam, czy tutaj nie stał kiedyś wapiennik. A tutaj mamy ten nasz niewielki łomik, kamieniołom, w którym rzekomo tutaj, jak niesie wieść okolicznych mieszkańców z ulicy Sądeckiej, że tutaj właśnie Niemcy wchodzili z czymś, z jakimiś tobołkami i wracali na pusto. Ja wiem, że takich legend jest bardzo dużo, natomiast jedna z nich dotyczy właśnie tego miejsca, w którym się znajdujemy. Tak jak u nas na Dolnym Śląsku mówi się, że wszystkie sztolnie prowadzą do Riese albo do Zamku Książ, tak z reguły każdy Niemiec, który w czterdziestym piątym roku gdzieś szedł do lasu i wracał na pusto, to koniecznie musiał złote sztaby tam chować. No ale taka to już niestety jest Przyłożona naklejka do naszego Dolnego Śląska. Jak pewnie zauważycie, podobne skały, podobne takie łomiki są po drugiej stronie ulicy Sądeckiej, tam gdzie, no, kilkadziesiąt filmów do tyłu wchodziłem do takiej niewielkiej jaskini, takiej szczelinowej, gdzie tak mocno żem tam przyklinał, bo się nie mogłem zmieścić. Ale to są podobne, podobne łomiki, których tutaj pełno. Jeden, w którym właśnie się znajdujemy, ma tą swoją legendę. Legendę, bo póki co jeszcze nikt nie znalazł, a my to może za chwilę właśnie zrobimy, ale wy się oczywiście o tym nigdy nie dowiecie, bo zaraz by było w urzędzie skarbowym coś takiego. Pogoda dzisiaj jest zamglona bardzo, więc nie zobaczymy Śnieżki. A uwierzcie mi, że stąd ją doskonale widać. Tu mamy Chełmsko Śląskie, dalej Lubawkę. A my jesteśmy na środku pola. Niemożliwe. Minus osiem, a krowy się pasą. Masakra. Rasa syberyjska. Zimno, nie, panie sierżancie?
Znaczy, końcówki palców marzne.
To są niby minus osiem, ale w górach ten wiatr, ten, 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 yy, te powietrze jest cholernie takie ostre.
Przenikliwe, kurwa.
No, przenikliwe.
Tu mi jest gorąco, ale kurwa paluchy zmarzłem jak diabli.
No. To tutaj macie Kamila, gdyby...
Siemano.
Siemaneczko, no.
Siemano, Romano.
Ziąb.
Idziemy, połazimy trochę. Babiny.
Dzisiaj będzie raczej krótki odcinek, bo zimno.
Babiny obiad gotują.
Tak, tak. Dobra, odtąd zaczniemy, bo cewki nie widać. I to nie, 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 nie chodzi o moczową.
Czekaj, ja go przesunę, tylko palca wsadzę.
<laughs>
Chociaż co po niektórzy widzowie typu żeńscy chyba by woleli, kurwa, cewkę moczową widzieć.
No, cewkę moczową, nie? A to nie o cewkę moczową idzie. Dobra.
Menda.
Mamy coś. Ocencie sami, co to może być. Czy coś, co do zamykania służyło.
Takie dziwne złącze, nie? Ani to dla bydła.
Dziwne złącze właśnie.
Dla bydła to raczej nie jest żaden...
No nie. A ty co o tym myślisz?
Nie wiem, no wydaje mi się, że to jest, nie wiem, jakieś kurde, do jakichś, nie wiem, metalowe coś.
A może to jest o, o, obroża, obroża na hybrydy.
Może, może.
Dobra.
Może ktoś tu był przykuty do ściany.
Oczywiście w tym miejscu byliśmy znacznie dłużej, ponad trzy godziny. Natomiast z racji temperatury i mojej słabej kondycji baterii w iPhone'ie musiałem nagranie skrócić do minimum. Po tych trzech godzinach udaliśmy się do kolejnej lokacji, położonej bardzo blisko. Tam z kolei poszukiwaliśmy dawnych rytów, które są wykute na skale. Ale to już będzie materiał na kolejny ciekawy odcinek z Kulawą Eksploracją i z Kamilem.